Witajcie! Brak wjazdu do Płocka, więc czekałem przed przejazdem, aż się wjazd pojawi, żeby go nie zastawić. Nie wiem, tak mnie nauczyli, żeby nie zastawiać przejazdu. Może nie do końca zawsze to jest dobre, ale jakby tu podjechała karetka czy coś, no to by wtedy pomogło. Chciałem wam pokazać z tego ujęcia, jak działa tempomat. Nie wiem, czy to dobrze widać, bo nie wiem, co widać, chociaż mam tutaj telefon, żeby był podgląd na to, ale to tylko, że ustawiałem sobie głowę, więc mogę w sumie sobie go zablokować. Jest wyświetlacz diagnostyczny, prędkościomierz, żółta kropka to zadana prędkość tempomatu. Już ostatnio nagrałem taki materiał, ale nie do końca może fajnie, chociaż teraz będzie lepszy widok może. Trochę wam tu podniosę. Więc odlicząc od lewej. Tempomat, tak po chłopsku. Tempomat, gaz, hamulec i hamulec dodatkowy. Tu tempomatem ustawiam sobie żółta kropka. Ustawiam sobie, jaką prędkość chcę osiągnąć. Tym ustawiam sobie moc zadaną, jaką ja, tak jak tu macie na przykład 150 kN. Ja bym chciał, żeby tak jechał szybko, ale pociąg się rozpędza i jeszcze i dopiero komputer dobiera tej wartości. Ale jak na przykład ustawimy sobie teraz, bo i tak jest na stój, ustawiłem sobie 30 i to schodzi do zera. Więc dzięki temu pociąg dojechał do 30 na godzinę, się toczy, a jakbym teraz ustawił o 5 mniej, to by jeszcze tutaj powietrze spuszczał, zaczął hamować, bo ten akurat Traxx hamuje też powietrze. Ale że jest na stój, no to wyrzucę sobie na 0. Ale za chwilę pokażę wam dalszą część, jak będzie wyjazd z miasta do Radziwia. To będzie to najlepiej widać, jak działa tempomat najzwyczajniej w świecie. Przejazd się zamknął. Ja w tym czasie już zacząłem luzować skład. Pewnie za chwilę pojawi się semafor i będziemy jechali. Ja ustawiłem sobie na razie tempomat na 40, tak aby wam pokazać, jak to mniej więcej działa.
Sorry za to, że ruszam głową, że tak się rozglądam, no ale no nie mam stelaża, że czy sztywno idzie. Sztywno to idzie. O, jest semafor. No więc jedziemy. Zadajemy moc. On sobie rusza. Widać, że się rusza, widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. Tu jest tak zwana żaba, ale postaram się przy okazji nagrać o tym jakiś materiał. No dobra. Ruszamy, wyjeżdżamy z Płocka miasta w kierunku Radziwia. Za chwilę postaram się wam pokazać, o co mi chodzi dokładnie. Tak jak mówiłem, tempomat, gaz, hamulec zasadniczy, hamulec dodatkowy. Zasadniczym sterujemy całym składem, lokomotywą i całym składem, a dodatkowym tylko lokomotywą. A dobra, 40 to mało, no to jedziemy do 50, bo to jest 60 i tak. Nie ma co zagradzać torów. Ale jak widzicie, ja chciałem, żeby szło sprawniej, żeby ta moc była wyższa. Komputer już sobie dozuje sobie moc, bo już ma 43, 44, dochodzi powoli do 50 i on sobie dozuje tą moc, nie? To on w tym momencie decyduje, bo jakbym jechał na rękach bez tempomatu, no to póki ja nie odejmę, to on ciągnie, tak? A teraz jest tak, że komputer jest zależny, od komputera jest zależne, z jaką mocą rozpędza skład. Początkowo oczywiście jest, stopniowo idzie w górę do pewnego momentu, ale przy osiąganiu konkretnej prędkości komputer zmniejsza moc. No i doszliśmy już mniej więcej do 50. Komputer sobie powoli odjął do minimum. I w tym momencie za chwilę będzie z górki, to zacznie dohamowywać skład. A że jest próżny, no to w większości będzie szło dynamiką. W większości będzie szło dynamiką, a później może powietrzem, jak będzie za mało dynamiką. Siema, siema.
No i teraz sobie dohamowuję dynamiką już. Oczywiście ja mogę zaingerować w to, co on robi. I również dohamować dynamiką, dołożyć i przytrzymać. Ale ja już teraz zrobię inny myk, po prostu zmniejszę na 40. Bo za chwilę tam będzie 40, zresztą teraz jest wskaźnik o tej 40. I teraz on, przynajmniej w Vectron, zobaczymy jak ten, bo już w sumie nie pamiętam. W Vectronie jak miałem, sam hamowałem, no to składem nie dohamowywał. To nie dohamowywał powietrzem, jak ja hamowałem dynamiką. I chyba tutaj widzę, to jest to samo, że na traksie, że jeżeli hamuję dynamiką, ja określam tą wartość, no to on już nie pilnuje tego, że tak powiem. A teraz weźmiemy, puścimy moją, co ja hamowałem i on teraz będzie dohamowywał, nawet zrobimy 35. I prawdopodobnie albo wystarczy mu dynamika, albo dołoży coś powietrzem. Przy ładownym składzie dynamika by tu nie starczyła, to jest pewne, nie? A przy próżniaku, no to dynamika wystarcza. No i jest sucho, to też jest dużo. Bo jak przyjdzie okres rano, rosa czy deszcz, to dynamika nie da rady, to się ślizga. Ale cała ładnie dynamiką sobie wyhamował do 38, 37 i tak będziemy zjeżdżali aż do samego Radziwia. To tak pokrótce, myślę, że teraz bardziej obrazowo to pokazałem. Co prawda to jest na starym traksie, na nowym traksie powiedzmy, że jest podobnie, tylko system sterowania jest troszkę inny. Bo na nowym traksie masz płynny, jak na Vectronie, a na starym traksie jest stopniowy, że tak powiem. No i wjeżdżamy na most w Płocku na Wiśle. Radziwie 15:30:06 na moście.
Kiedyś muszę się do Płocka wybrać na nagrywanie filmów. No i on sobie tak jedzie z góry, tak jak teraz sobie hamuje dynamiką, trzyma te 35 na godzinę. O ile się nie mylę, jest podane, tak. Jest wjazd podany na zielono. Powiem, GoPro to nie jest takie wygodne na głowie. Ale jestem ciekaw, co z tego wyszło, co widać, czego nie widać. I zresztą zobaczymy. Puśćmy do 40, dodamy, o, to się troszkę rozpędzi. Delikatnie. Także tak jak mówiłem wcześniej, zadajemy prędkość i moc, a później komputer już resztę dobiera, tak? Z jaką tam on później już mocą będzie jechał, ale tą moc maksymalną to określa maszynista. Bo mogłem również określić 50 kN i on tak będzie jechał. Powoli, powoli, powoli będzie się rozpędzał. Ale mogę określić tak jak, nie wiem, 150 czy 250 kN i tak będzie się ten. Jest podany? Tak, jest przelot, dobrze. No. I wjeżdżamy na Radziwie. Także dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że materiał był na tyle treściwy, że coś ktoś z niego wyniesie. W razie pytań piszcie, komentujcie, a ja Wam postaram się odpisywać czy odpowiadać. Zapraszam również na Discorda, na kolejową sekcję Discorda. O, jeszcze jedną rzecz odpiszę. Teraz wystukałem, że tak powiem, początek ten, który mnie interesuje, od którego mam liczyć metry, a tu uciekają metry. I dzięki temu ja wiem, kiedy mogę zacząć się rozpędzać do prędkości 60 na godzinę.
Teraz mi się przypomniało, żeby wam to pokazać. No. Bo zastanawialiście się, jak ja to robię. Tu jest w nastawniku jazdy jest przycisk i wtedy się ten odbija początek, którego ma się odliczać metry długości pociągu. Oczywiście ja to na początku służby wklepuję w komputer podstawowe dane i on wie wtedy, ile ma odliczać, tak? I jest 30, 20, 9, 10. I ja teraz mogę zwiększyć sobie do 60. Zwiększyć moc, bo nie ma mocy. I powiedzmy zrobimy 150 kN i on teraz naciągnie skład i będzie się rozpędzał do tych będzie ciągnął do tych 150 kN. No i teraz jest 150, ja ustawiłem moc 150 i on tak będzie ciągnął, tak? Równie dobrze mogę dołożyć do 200. Nie, już do 200 nie będzie ciągnął. No, już lekki skład inaczej ciągnie, inaczej się zachowuje. Z ładownym by jeszcze ciągnął. Siema, siema. Także dziękuję serdecznie, zostawcie łapki w górę, lajkujcie, komentujcie. I do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.